Bo to jest bardzo ważne. Dzisiaj wychodzicie do sklepu, wychodzicie do samochodu, wszędzie jest klimatyzacja. Wychodzicie do autobusu, wszędzie jest klimatyzacja. Każda klimatyzacja to grzyby. Te grzyby przechodzą do naszego układu oddechowego, do naszych zatok, do naszego gardła. No i przy okazji łapiemy jakieś infekcje, grzyb jeszcze bardziej się rozrasta. Przy okazji infekcji mamy też więcej śluzu, to co tutaj mówił poprzednik. Śluz powoduje, że grzyb jeszcze bardziej się rozrasta i później są choroby, które się ciągną bardzo, bardzo długimi latami. I to jest pierwszy etap tak naprawdę, pierwszy etap często infekcji, które bardzo długo się ciągną. Drugi temat to te grzyby, które przenoszą się w układ, że tak nazwijmy, od buzi, przełyku w dół do żołądka. Żołądek słabo dokwaszony, często niedokwaszony słodkim jedzeniem, słodkim pożywieniem, wszelkiego rodzaju innym niekoniecznie dobrej jakości pożywieniem. Powoduje, że żołądek jest niedokwaszony, to wszystko przechodzi w dalszym kierunku do jelit i jelita i po kolei u kobiet to jest bardzo ważne. To jest element, o którym mało kto wspomina. Ja o tym się dowiedziałem jakiś rok temu od doktora armeńskiego, a ostatnio potwierdzono to na spotkaniu w Skaryszewie. Jeden z doktorów potwierdził sytuację taką, że kobieta składa się z czterech części, a mężczyzna z trzech. Otóż buzia, żołądek i jelita, a u kobiety jeszcze macica. Ona jest połączona z jelitami. I jak się ostatnio dowiedzieliśmy w Skaryszewie, pomiędzy macicą a jelitami mamy specjalne bakterie, które przenoszą tą florę bakteryjną w jedną i w drugą stronę. Ostatnie odkrycie, specjalne bakterie kobieta ma. I dlatego to jest bardzo ważne, że bardzo często te u kobiety infekcje jelitowe, problemy przenoszą się na drogi rodne i to się odbija długoletnimi problemami. Nie będę tu w tej chwili może wspominał, chociaż, chociaż muszę powiedzieć, bo to jest taki temat, który mnie za bardzo, bardzo mocno ciekawi i bardzo, bardzo jest ważny. Otóż pasożyty. Przy okazji tego wszystkiego niedokwaszenia żołądka, wszystko przelatuje przez żołądek.
Idzie do naszych jelit i tam dalej pasożyty działają, mogą się rozmnażać, mogą działać, robić co tylko chcą tak naprawdę. Do tego wszystkiego, dlaczego te pasożyty mogą robić co chcą, to jeszcze dodam, dodam jeden element, mianowicie gluten. Otóż dzisiejszy gluten, czyli popularny chleb, bułki, wszelkiego rodzaju ciastka, ciasteczka, nie dość, że jest pryskany Roundupem, ja to wiem w stu procentach, pochodzę ze wsi, jestem blisko wsi. Jak ostatnio dowiedziałem się, mój sąsiad, który ma dwadzieścia pięć hektarów w tamtym roku, bo jeszcze w tym roku żniw nie było, ale w tamtym roku popryskał swoje zboże, które używa tylko dla swoich świń i na swoje potrzeby dla swoich krów, popryskał Roundupem. Dlaczego? Bo jest brak wiedzy. A wiedza, która jest przekazywana, jest przekazywana przez koncerny farmaceutyczne, które przynoszą tą wiedzę: popryskaj Roundupem, będziesz mógł skosić. Nie będziesz miał żadnych kłopotów z niczym. Za trzy dni wchodzisz kombajnem i kosisz i tyle. Bo już dzisiaj nikt nie kosi tak jak kiedyś, żniwiarką, kosą. Te zboże stało w snopach dwa tygodnie, dojrzewało, dochodziło do siebie. Wtedy zjeżdżało z pola, stało jeszcze do długiej jesieni, zimą było młócone, nieważne czy to maszynami, czy to cepami, już nie mówię o cepach, ale nawet maszynami, było młócone. Te zboże było wysezonowane, te zboże miało energię w sobie ze słońca, którą zdobyło przez jeszcze dwa tygodnie stojąc na polu, po skoszeniu, po odcięciu tego od, od dołu. Więc takie zboże mamy już w gospodarstwach małych. Nie mówię tu o dużych gospodarstwach, które kupują Roundup w beczkach tysiąclitrowych. I to już jest tragedią, która wchodząc do naszego organizmu, nie dość, że Roundup wchodzi, to wchodzi gluten. Bardzo fajnie, ja pamiętam z czasów dzieciństwa taką historię wam powiem. W momencie, kiedy pszenica, mia-, przychodził czas, żeby żniw, trzeba było tą pszenicę wziąć, rozetrzeć na ręce kłos, dmuchnąć, zdmuchnąć wszystko, zostawały ziarna, te ziarna do buzi się brało i jeśli były twarde, ciężko je było zgryźć, to znaczy, że było suche, można było kosić. Ale to najciekawsze, że w tej pszenicy po zgryzieniu, po zduszeniu w buzi, zrzuciu, zrzuliśmy mąkę, połykaliśmy mąkę ze śliną, ona się mieszała, ale zostawał taki piękny klej, jak guma Donald, dawniejsza, nazwijmy to tak. Klej, którego nie dało się ruszyć. Ten klej to gluten. I ten gluten Jest dzisiaj w każdym pszennym produkcie. Ten gluten okleja nasze jelita, a nasze jelita działają w ten sposób, są tak cudownym y, organizmem, nazwijmy częścią organizmu, że muszą wyciągnąć wodę. Tą wodę i te soki, które strawiły to wszystko, zjadły, przerobiły, nazwijmy to może weszły w pożywienie, one muszą jelita później tę całą wilgoć wyciągnąć, bo nasza kupa, która wychodzi, musi mieć odpowiednią wilgotność. Mamy dwa procent różnicy, albo mamy dwa procent mniej, to mamy zatwardzenie, dwa procent więcej, to mamy rozwolnienia. Więc mamy dwa procent w tą, dwa procent w tą. Więc tak nasz organizm cudownie działa, że musi wyciągnąć idealnie tyle, ile trzeba wody, tyle, ile trzeba tych soków, tego pożywienia, które zostało strawione. I co się dzieje? Jelita rozszerzają się, mięśnie rozszerzają te jelita, żeby wyciągnąć wodę, żeby wyciągnąć wodę z tego pożywienia. Ale te jelita są oklejane znowu glutenem, przy okazji Roundupem, który niszczy kosmki, niszczy wszystko, co jest na tych jelitach, niszczy probiotyki, całe życie, które tam funkcjonuje. A to są metry kwadratowe, to nie jest centymetr, tylko to są metry kwadratowe. Każ-, każdy człowiek ma metry tego wszystkiego. Więc zobaczcie, że gluten to okleja, jelito próbuje, rozciąga się jeszcze mocniej, jeszcze mocniej. Ja może tak pokazuję, jak to wygląda, jak pomiędzy palcami rozciąga się, jak potrzeba, to się zwęża, żeby nie trzeba było wilgoci ściągać z tego pożywienia, bo musi wyjść odpowiednia konsystencja. I w tym momencie, jak one są coraz bardziej zaklejane i zaklejane, one muszą się rozszerzać, żeby wyciągnąć tą wilgoć. Do pewnego momentu nasze jelita funkcjonują, chodzimy tak jak trzeba, żyjemy, nie mamy problemów. Tak jak to niektórzy mówią, ja nie mam żadnych problemów. Ale brzuch rośnie. Brzuch rośnie z czasem oczywiście, bo jelita się rozszerzają. Przy okazji rozszerzania zmniejsza się ilość probiotyków, jelita robią się coraz cięższe. Dochodzi do różnych sytuacji, które w związku z tym też ciągną to, że pasożyty, które są w jelitach, mają możliwość wydostania się.
Spotykam kiedyś takiego człowieka, przychodzi do mnie, no i siada, mam takie krzesło dla gości, siada i to są dwa takie oparcia po dwóch stronach i on nie mieści się w krzesło, tak siada bokiem, jednym półdupkiem, tak przepraszam, że powiem. Ja mówię, co pan przyszedł mnie straszyć? Ja się boję takich ludzi. Jak pan się nie mieści w te krzesło, to pan przyszedł mnie straszyć, czy co? Jeszcze pan mi tu zejdzie? On mówi, nie, no wie pan, nie mogę się z tym uporać. Zaczynam z nim rozmowę, no jak to pan nie może się uporać? No mówię, o, miałem teraz operację, krew w jelitach, dziura w jelitach była. Zaszyli mu tą dziurę. No ale za chwilę będzie kolejna. Jelita się rozciągają jeszcze bardziej, pasożyty chcą wyjść. Ktoś coś gdzieś dotknie, skrobnie, wymiana soków żołądkowych. Soki wchodzą tam, gdzie powinna być zasada, do jelit, mieszają się poprzez niedokwaszenie żołądka. Więc dochodzi do palenia tymi sokami żołądkowymi też jelit, które są przyzwyczajone do zasady, do innego P H i tak dalej, i tak dalej. Nieosłonięte jelita. To wszystko ciągnie za sobą to, że brzuch zaczyna rosnąć. Wszyscy mówią, to mięsień piwny. No bo trzeba coś sobie powiedzieć. Na pewno piwo to jest pszenica. Trzeba jakoś to sobie wytłumaczyć, ale to nie jest, to nie jest tak. Uwierzcie mi, wystarczy zmienić dietę, wystarczy pozbyć się pasożytów i zadbać o florę bakteryjną. I tutaj do tych jelit chciałem powiedzieć, dlaczego o tą florę bakteryjną. Chciałem powiedzieć o takim preparacie, o którym już jest troszeczkę informacji na, na rynku. On jest od niecałego roku. Może nie o preparacie, a bardziej o bakterii. Ta bakteria, bakteria to bakteria kwasu mlekowego, która została pobrana od pewnej dziewczynki, została namnożona i w podzięce za to, jakie dała skutki dla społeczności jednego z krajów postsowieckich, została nazwana też jej imieniem. Oprócz tego, że ta bakteria kwasu mlekowego ma swój szczep, to też dano jej imię Narine. I tu jest ten, ten temat. Bardzo wielu z was pyta, jak to jedna bakteria, przecież mamy dwieście milionów, czy tam jakąkolwiek ilość tych bakterii ogromną.
Otóż mamy oczywiście tą ilość bakterii. Tych bakterii mamy dużo. Dzisiaj będziemy jeść mięso, będziemy mieli inne bakterie, za dwa miesiące będziemy mieli inne bakterie, bo będziemy jeść inne pożywienie. Bakterie dostosują się do naszego pożywienia. Jednak są bakterie, które są podstawą, które są podstawą naszych jelit. Teraz niektórzy mówią jeszcze jedną rzecz. Po co je brać? Przecież wystarczy, że raz wzięliśmy, namnożyły się i niech sobie tam będą. Temat jest troszeczkę skomplikowany, bo na nasze bakterie, mówiąc krótko i konkretnie, na nasze probiotyki wpływa wiele, wiele elementów. Pierwszym elementem, jak się rodzimy, to są szczepienia. To jest informacja nieoficjalna, zresztą ja nie jestem lekarzem, więc wcale nie muszę wam mówić prawdy, możecie myśleć, że jest to nieprawda, ale większość dzieci ma problem z jelitami. Ten problem jest albo widoczny, albo niewidoczny, bardzo często ciągnący się długimi latami. Ja sam wiem, jak to wygląda, sam wiem, widziałem to u swoich dzieci. I to, co zauważyłem, to każde dziecko ma rozwaloną florę bakteryjną. Maksymalnie rozwaloną. Po szczepieniach wchodzą toksyny, wchodzą wszelkiego rodzaju inne dodatki, które niszczą, niszczą, niszczą. To są metry kwadratowe. To nie jest centymetr, tylko to są metry kwadratowe, które odpowiadają za nasz cały organizm. Przychodzi czas, kiedy dziecko zaczyna więcej rozumieć i wtedy zaczynają się sytuacje stresowe. Na początku jest to strach przed różnego rodzaju strachem, który jest, że tak powiem, podawany przez rodziców, babcie, dziadków. Bój się tego, bój się tamtego, bój się nocy, bój się wieczoru, bój się jeszcze czegoś innego. Ten strach później przechodzi w strach, który się pojawia chwilowo. A każdy strach, każda chwila stresu naszego, o którym bardzo wiele się mówi, powoduje to, że nasz organizm produkuje adrenalinę. Nieważne w jakiej ilości, większej, mniejszej, ale produkuje adrenalinę. Adrenalina jest podawana do jelit przez nasz organizm. Wchodząc do jelit, robi jedną rzecz.
Podawana jest do układu krwionośnego, leci na serce, na cały organizm. Wszystko zaczyna szybciej pracować. Zaczynamy uciekać od tego dzika, wilka. Ale jest jeszcze jedna rzecz, bardzo, bardzo ważna. Zabijamy swoją mikroflorę. Adrenalina to ogromny antyseptyk, który niszczy wszystko, co żyje w naszych jelitach. Mamy większy stres, idziemy do łazienki i raptem nie możemy z jej wyjść. Albo wychodzimy, ale opróżnieni na czysto i na luźno. Nie wiemy dlaczego. Nikt na tym się nie zastanawia, nikt nie mówi, adrenal... E, przepraszam, stres jest szkodliwy, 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 ale dlaczego szkodliwy? Właśnie dlatego. Właśnie dlatego, bo adrenalina zabija wszystko, co żyje w naszych jelitach. Raz tego więcej zabije, raz mniej. Nie wszystko. Zawsze trochę zostanie. Ale spójrzcie na to, w jaki sposób to działa na nasz organizm. Będziecie wiedzieć, jak walczyć ze stresem. Nasze, nasz mikrobiom, nasze probiotyki, które są w organizmie, dbają o nasze zdrowie, o nasz spokój. Ludzie, którzy dbają o mikrobiom, są spokojniejsi. Którzy zaczynają dbać, są spokojniejsi, spokojniej podchodzą do sytuacji stresowych. Nie denerwują się. To jest, drodzy Państwo, to jest tak, że musimy o to zadbać. I tutaj mamy podstawowe probiotyki, które powinny być w naszym organizmie. Mamy probiotyk E. coli, o który powinniśmy dbać, bo jest niedostępny w Polsce. Niedługo, za, za jakiś czas może się pojawi, ale w tej chwili jest niedostępny. W Polsce się mówi, że E. coli to jest tylko jedno niezdrowe, kałowe, które zabija człowieka. A już sto lat temu jeden z uczonych, pan Nielsen, wynalazł to, że są dwa rodzaje probiotyków E. coli. Jest patogenny i jest ten, który odpowiada na, za nasze zdrowie. Ten człowiek zrobił proste doświadczenia. Ludziom, którzy wracali z wojny, byli zniszczeni maksymalnie, nic nie trawiło, nic nie chodziło. Podawał kał od zdrowego człowieka dla tego człowieka.
Tak wyglądała sytuacja sto dwadzieścia lat temu. Ale dzisiaj jesteśmy w Polsce w tym samym momencie, bo sanepid nie rozpoznaje dwóch rodzajów bakterii E. coli. Pisze i mówi cały czas o jednej, o tej patogennej, którą gdzieś tam w wodzie znajdą, która nas zabić może. A ta bakteria narine, o której wspomniałem Państwu, potrafi ten probiotyk zły wykończyć. A z tym dobrym E. coli potrafi żyć. Czas mam nastawiony dwadzieścia minut. Yy, także sprawdzam czas. Mamy trzy minuty jeszcze, także już będę kończył. Jeśli chodzi o, o te bakterie, które są najważniejsze dla naszego organizmu, to oprócz E. coli jest jeszcze Bifidum, jest jeszcze Lactobacillus. Mówimy tu o Lactobacillusie, Lactobacillus acidophilus narine. Ten, który, ten, który, że tak to nazwę, robi bardzo dużą robotę. Ale o tym dowiecie się, jak będziecie chcieli poczytać, wejdziecie sobie na stronę producenta w w w kropka my narine kropka a m od Armenia, bądź na stronę narine kropka p l, tam sobie możecie poczytać, dowiedzieć się więcej. Nie możemy za dużo pisać, niektórzy mówią, że mieliśmy więcej informacji, pozdejmowaliśmy, nie możemy niestety. Mam nadzieję, że y, kiedyś ten czas się zmieni i będziemy mogli troszeczkę więcej mówić prawdy, tak jak tutaj pan doktor powiedział, mój poprzednik. Także liczę na to, że wszyscy, którzy tu są, z wiedzą, zapraszam serdecznie, możemy z boku porozmawiać. Mamy ulotki, możemy rozdać ulotki z informacją, mamy książki do kupienia z badań rosyjskich. O tych badaniach nie zdążyłem powiedzieć, niestety troszeczkę czasu za mało, także z mojej strony to tyle. Dziękuję ślicznie za możliwość wystąpienia. Kłaniam się nisko. Życzę wszystkim miłego pobytu. Będziemy tu z wami wszystkimi razem przez jeszcze dwa dni całe i życzę dużo zdrowia i zadbania o swoje jelita. Także dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo, dziękujemy za ciekawe. Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.